Dzień dobry! Miło mi Was gościć w szczegółowym porównaniu minikoparek Sany S Y dwadzieścia sześć U oraz S Y dwadzieścia sześć C. Obie te maszyny są w tej samej klasie wagowej, natomiast zaprojektowane są z myślą o innym stylu pracy. W tym filmie pokażę Ci, która będzie dla Ciebie idealnym wyborem, w zależności od tego, gdzie i jak pracujesz. Zacznijmy od tego, co najważniejsze. Sany S Y dwadzieścia sześć U to model bezogonowy. Świetnie sprawdzi się tam, gdzie jest ciasno. S Y dwadzieścia sześć C to maszyna, która już ma ogon, ale to tylko czternaście centymetrów, które wystaje poza obrys gąsienic. Waga? Waga S Y dwadzieścia sześć U to dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt kilogramów, S Y dwadzieścia sześć C waży piętnaście kilogramów więcej. Ale tu właśnie nie chodzi o wagę, a o rozmieszczenie środka ciężkości. Gabaryty obu maszyn są bardzo zbliżone. Długość całkowita dwudziestki szóstki U to cztery tysiące dwieście osiemdziesiąt pięć milimetrów, dwudziestka szóstka C cztery tysiące sto sześćdziesiąt milimetrów. Szerokość i wysokość są identyczne, ale promień obrotu to już konkret. siedemset siedemdziesiąt pięć milimetrów w U kontra dziewięćset piętnaście milimetrów w C. W praktyce U łatwiej manewruje na ograniczonej przestrzeni, operator na pewno doceni przesunięcie konia do prawej strony, zwiększa to znacznie widoczność oraz mobilność, jest to szczególnie przydatne w wykopach liniowych. Obie koparki napędza Yanmar model trzy T N F osiemdziesiąt F. W S Y dwadzieścia sześć U mamy moc piętnaście przecinek dwa kilowata, w S Y dwadzieścia sześć C czternaście przecinek sześć. Ale spokojnie, to tylko w katalogu, ponieważ pomiary na hamowni wykonywane były przy dwóch i pół tysiąca obrotów na minutę dla U i dwóch tysięcy czterystu obrotów na minutę dla C. Większa różnica jest w napędzie jazdy. S Y dwadzieścia sześć C ma silnik z wyższym momentem obrotowym, co daje dziesięć procent trakcji, czyli dwadzieścia trzy kiloniutony kontra dwadzieścia kiloniutonów względem U. W praktyce C lepiej porusza się pod obciążeniem, radzi sobie na błocie i wzniesieniach. Obie maszyny mają wysoką siłę kopania, wręcz identyczną, dwadzieścia siedem przecinek dziewięć kiloniutona na łyżce i czternaście przecinek dwa na ramieniu. Głębokość kopania minimalna różnica. Promień zasięgu większy w U cztery tysiące osiemset pięćdziesiąt milimetrów. C nieco lepiej wypada względem rozładunku. Sumując, U daje zasięg, C daje ładowność. W sterowaniu mamy kilka ważnych różnic. Skręt ramieniem w U sterujesz prawym pedałem nożnym, w C wszystko masz pod ręką, w joysticku. Do tego oba modele posiadają nowy joystick, który łączy sterowanie lemieszem i prędkością jazdy bez odrywania ręki. W obu maszynach od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zastosowano dodatkowy blok zaworowy odpowiadający za sterowanie linią szybkozłącza. S Y dwadzieścia sześć zyskało jeszcze więcej miejsca na wejście operatora, dużo więcej ergonomii, wygodny fotel Grammer, dużo lepsze joysticki, które lepiej leżą w rękach i system pin code, radio Bluetooth. Ta maszyna jest dla Ciebie. Obie maszyny Sany zostały zaprojektowane z myślą o trwałości. Wzmocnione podwozie, cztery rolki zapewniają świetną stabilność. Dostęp do punktów serwisowych szybki i przemyślany. Ciasnota to nie u nas. Zobacz, jak przemyślane jest ułożenie komponentów eksploatacyjnych. To jak wybrać? S Y dwadzieścia sześć U, ciasne przestrzenie, zero wystającego ogona, mega mobilność. S Y dwadzieścia sześć C, wszędzie tam, gdzie potrzebny Ci jest wół roboczy. Błoto, uciąg, stabilność, to jest właśnie C. Jak widzisz, obie te maszyny są u nas. Masz wątpliwości? Wpadnij do nas na plac, przetestuj, rozwiej wszystkie swoje wątpliwości. Potrzebujesz więcej informacji? Sprawdź maufer he kropka p l lub zadzwoń do nas.